Ale obiecaj mi, że dzisiaj wygrasz z Michałem, jak na niego trafisz.
Obiecuję, obiecuję.
No. On cię może zrobić trochę za bardzo kopi. Co? Nie, to nie o kopi, bo on na, na Wojtka trafia z reguły wtedy, jak Wojtek
Pasuje, nie, ranti
albo jest zmęczony, albo wynik strzelił po prostu Wojtek z nim przegrał. Ale to nie jest kwestia, że
pada na każdy ładnie.
Michał jest dobry, bo, bo po pierwsze mi się nie chce, po drugie w obozie trzeba pływać. Co? Przypomnienie. Bo ona była od zawsze w ogóle.
I pięćdziesiąt sekund za nami.
Prawie na każdym. Ale...
Ale są zdecydowanie lepsze niż te, jakie mogą sobie nawet zorganizować.
Tutaj padło pytanie od jednego z zawodników z naszych rycerzy. Rantowanie, tak, można rantować tarczą, czyli uderzać rantem, tak jakbyście Państwo uderzali proste uderzenie.
Znaczy, źle powiedziane. Walczę jak walczę. Irytuje mnie to, że zbyt dobre wyniki.
dziesięć sekund.
Nie ma.
Koniec walki, stop! Dziękujemy za oklaski. No i który się okaże lepszy?
Bo ci gorąco, dlatego tak długo.
A słoneczko świeci.
Tak mi się dłużej, dłużej.
Ci nie nawal.
To jest moje pierwsze.
Wojtek, kiedy walczysz?
A ja przechodzę w psim sklepie.
No i uśmiechnięci od czwartej zasłony.
Czyli nie walczysz?
W drugiej rundzie.
Dobrze, Simon.
No, to na razie nie.
Sędziowie skrupulatnie liczą punkty.
Ale nie wiem, czy wygra.
Za dużo po nogach dostał.
jedenaście do dziesięciu wygrywa Michał.
Chodź, idziemy sobie posiedzieć i może tu przyjdziemy za jakiś czas.